Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Mamagerka. Dzisiejszy odcinek zaczniemy krótkim spacerem po lesie, bo ja właśnie w ramach dbania o siebie wybrałam się na taki krótki spacer, potem jeszcze wzięłam ze sobą plecak, wyskoczę na zakupy, bo dzisiaj mam w planach gotowanie rosołu, ale w dzisiejszym odcinku opowiemy też o planowaniu i będzie to taki nacisk na planowanie obowiązków dla dzieci. Trochę Wam opowiem o tym, jak to u nas wyglądało i przez ile lat te wszystkie rzeczy wprowadzaliśmy, także jeśli ten temat Was interesuje, to zostańcie ze mną. Nie wiem, jak do tego doszło. Naprawdę nie wiem, ale mamy już następny dzień. Nic mi się wczoraj już nie udało nagrać, natomiast stoję już nad swoim kolagenowym rosołem, który praktycznie przez calutką noc sobie tutaj na jedyneczce ym, dochodził do takiego swojego naprawdę dobrego kolagenowego stanu. Także Wam za chwileczkę pokażę, jak wygląda takie cudo. Natomiast postaram się nagrać przepis na kolagenowy rosół na mój drugi kanał, na kanał Ugotowani T V. Także jeśli jeszcze nie śledzicie, to oczywiście zapraszam, zachęcam, żeby tamten kanał również subskrybować, bo tam jest naprawdę dużo dobra, smacznego dobra. No i chyba przyznacie, że najlepiej rozmawia się przy kawie, także ja właśnie sobie zrobię teraz kawkę i zapraszam Was na taką krótką pogadankę przy kawie. Także mam nadzieję, że teraz też pójdziecie zrobić sobie kawkę, możecie wcisnąć pauzę. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o planowaniu życia rodzinnego, ale nie takim ogólnym planowaniu, bo to już było, e, tylko będziemy rozmawiać o obowiązkach domowych dzieci. Napisałam na ten temat wpis na bloga i przyznam, że trochę nie chciałabym dublować tych treści, dlatego zachęcam Was koniecznie do tego, żebyście ten wpis zobaczyły. Link do wpisu znajdziecie oczywiście na dole w opisie filmu. Możecie ten wpis przeczytać, na przykład teraz, zrobić pauzę i po prostu go przeczytać, ale możecie go też po prostu przeczytać później jako takie uzupełnienie do tego filmu. Już na pewno w tym wpisie zupełnie inaczej do tego tematu podchodzę. To znaczy ani z tego wpisu, ani z tego filmu nie dowiecie się, jak rygorystycznie ustalić obowiązki domowe dzieci i ich super przestrzegać, bo ja mam wrażenie, trochę robię taką pracę u podstaw, czyli omawiam, jak tak naprawdę przygotować siebie, swojego partnera I potem dopiero całą rodzinę do tego, żeby te obowiązki domowe w rodzinie miał każdy. Czytając ten wpis na pewno też zobaczycie, że tak naprawdę bardzo duże znaczenie w obowiązkach domowych dzieci ma to, jakie podejście do obowiązków domowych ma mama i tata. Przeczytajcie koniecznie. Zdaję sobie sprawę z tego, że każdy rodzic chciałby, <laughs> żeby jego dziecko po prostu super wywiązywało się z obowiązków domowych. Jednak tak naprawdę zanim te nasze dzieci będą wywiązywały się z obowiązków domowych, trzeba wykonać pewną pracę u podstaw. Między innymi warto zastanowić się nad tym, jakie wartości jako rodzina wyznajemy, bo to też pomoże nam w tym, żeby ustalić rodzinne obowiązki domowe. Więc widzicie, nie chodzi tylko o to, żeby to dzieci miały obowiązki domowe i nie chodzi o to, żebyśmy my sobie teraz, wiecie, tutaj z kawką siedzieli, co jest super przyjemne, a nasze dzieci robiły w domu wszystko, bo jeśli waszą wartością nie jest to, że dzieci są właśnie od tego, no to też nie tak będziecie ustalać te obowiązki domowe. Cudownie o wyznawanych zasadach w planowaniu i w obowiązkach, w celach w ogóle, jakie sobie wytyczamy, pisze Ola w swojej kursoksiążce Planowanie, Cele i Planowanie. Powiem Wam szczerze, że to jest niesamowite podejście, dlatego że yy, naprawdę, jeśli na przykład, tak żeby Wam to rozjaśniło trochę, Waszą wartością będzie rodzina, to dla przykładu, ja na przykład o sobie teraz mówię, jak najmniej pracuję w weekendy, a staram się praktycznie w ogóle w nie nie pracować i mieć weekendy offline, żeby móc ten czas spędzać z rodziną. W związku z tym w naszym rodzinnym grafiku standardowo w weekendy nie ma sprzątania. Ani ja, ani mój mąż, ani nasze dzieci w grafiku nie znajdą sobotniego odgracania chaty, bo my ten czas zdecydowanie inaczej poświęcamy. I na przykład od tego, tak jak zresztą radzi Ola w swojej książce Dzieci i czas, radzi, od, żeby zacząć w ogóle planowanie, nieważne czy planowanie obowiązków, czy planowanie w ogóle życia rodzinnego, żeby zaczynać właśnie od takich fajnych, przyjemnych rzeczy, czyli żeby w kalendarze, zwłaszcza dziecięce kalendarze, zaraz Wam je pokażemy, wpisywać najpierw przyjemności. I my na przykład w weekendy staramy się odwiedzać jakieś fajne miejsca, niekoniecznie to muszą być wielkie wycieczki. Na przykład w tym tygodniu byliśmy obejrzeć ruiny zamku. Zresztą zobaczcie.
Dzień dobry moi drodzy, witamy Was serdecznie w tym krótkim vlogu. Dzisiaj jesteśmy w miejscu bardzo blisko położonym Łodzi. Niecała godzinka, pięćdziesiąt minut może. W Besiekierach mamy tutaj ruiny zamku. Chcemy Wam pokazać dzisiaj to wszystko trochę z bliska.
Tak dla przypomnienia, w opisie pod filmem znajdziecie wszystkie linki do rzeczy, które w dzisiejszym filmie będę pokazywać albo o których będę Wam mówić. Natomiast no dobrze, wróćmy do tych obowiązków domowych i porozmawiajmy sobie o tym, jak nauczyć dzieci. Dla mnie najprostszym przykładem, bardzo często poruszanym, zwłaszcza przez moje obserwatorki na Instagramie, jest: jak Ty to zrobiłaś, że Twoje dzieci chętnie gotują. No więc słuchajcie, takie rzeczy nie dzieją się z dnia na dzień. To nie jest tak, że jednego dnia mam pobożne życzenie, żeby moje dzieci coś robiły, a następnego dnia rano wstaję i po prostu w jakiś tajemniczy sposób one nagle ym, to potrafią. Yy, I wiecie, ja otwarcie zawsze mówiłam o tym, że ja nie za bardzo umiem i nie za bardzo lubię, yy, znaczy teraz to się zmieniło, bo one są starsze, więc jakby temat zabaw z dziećmi to jest zupełnie coś innego, ale jak były malutkie, to ja nie do końca lubiłam bawić się z dziećmi i nie umiałam za bardzo się tak bawić, wiecie, że siadamy na podłodze i bawimy się laleczkami, konikami i po prostu układamy sobie z tego historię, bo dla mnie zawsze po piętnastu minutach miałam wrażenie, że to trwa trzy dni, a, a naprawdę trwało piętnaście albo nawet pięć. Dlatego ja zawsze z dziećmi po prostu robiłam dużo rzeczy razem, wspólnie w domu. A że prowadziłam kanał kulinarny i na ten kanał też dużo nagrywałam filmów, no to siłą rzeczy te dzieci robiły to po prostu ze mną i jak obejrzycie sobie mój kanał Ugotowani T V, nie wiem, postaram się, żeby Fabianowi udało się wrzucić tutaj kawałek takiego filmiku starego w treść tego filmu, natomiast zachęcam Was te, te, też, bo, też do tego, żebyście zobaczyli mój kanał Ugotowani T V, zjechali sobie w dół i zobaczyli stare filmy, na których naprawdę bardzo często widać te małe rączki.
Pełno, pełno, pełno wszędzie zawsze było mąki, pełno zawsze było sprzątania, ale to sprawiło, że dla dziewczynek to jest po prostu zupełnie naturalne i tak naprawdę dużo właśnie takich rzeczy robiliśmy razem, ale tutaj dochodzimy do takiego punktu, w którym uczenie dzieci obowiązków domowych zaczyna się znowu od nas. Ja wiem, my jako rodzice dostajemy po tyłku za każdym razem, bo się zawsze okazuje, że to i tak jest nasza wina, ale serio tak jest. Dlatego, że zobaczcie, że nam jako rodzicom bardzo często brakuje cierpliwości do tego, żeby dzieci uczyć. I tak na przykład wolimy dzieciom zawiązać buty, niż czekać, aż same sobie zawiążą. I przyznaję, że u mnie też czasami tak było, że na przykład, nie wiem, bardzo mi się gdzieś śpieszyło, więc trzeba było z tej opcji skorzystać. Natomiast dzieci, żeby się czegoś nauczyć, tak jak dorośli, potrzebują czasu, potrzebują dużo czasu i cierpliwości. Więc jeżeli my jako rodzice na przykład mówimy, nie, ja zrobię to szybciej, albo daj, ja to zrobię lepiej, albo yy, daj, bo ty robisz koło tego taki wielki bałagan, no to potem naprawdę myślę, że trochę głupio jest, kiedy sami się dziwimy, że nasze dzieci nie chcą się targać do gotowania, no bo czy my jako dorośli chcielibyśmy za każdym razem, gdyby ktoś stał nam nad uchem i mówił weź, odsuń się, ja to zrobię lepiej, odsuń się, ja to zrobię szybciej, no to po pewnym czasie naprawdę uznalibyśmy, że nic nie robimy dobrze, wystarczająco dobrze, albo że po co mamy to robić, jak i tak ktoś za nas to zrobi. Więc jakby dokładnie tak samo działa to na dzieci. Więc uczenie dzieci obowiązków domowych, tak reasumując i w skrócie, to jest uczenie siebie cierpliwości i danie dzieciom dostępu do tego, żeby się uczyły, robiły coś wolno i robiły przy tym, jeśli na przykład chodzi o gotowanie, ogromny bałagan. W naszym domu na przykład wygląda to tak, że ponieważ my w weekendy zazwyczaj nie sprzątamy, natomiast my mamy coś takiego, że praktycznie codziennie coś tam sprzątamy. Ja mam w sobie już taki nawyk wypracowany, że codziennie na przykład poświęcam dwadzieścia trzydzieści minut na to, żeby coś tam ogarnąć. Natomiast staramy się najwięcej rzeczy robić na bieżąco. I powiem Wam, że propos takich domowych obowiązków, to ym, polecam Wam, żeby porozmawiać sobie z innymi mamami, jak to wygląda u nich, ale uwaga, nie po to, żeby swoje dzieci porównywać i potem przyjść do domu i powiedzieć, aha, mhm, słuchaj, bo Zosia to już yy, robi to, to, to i tamto, a ty jeszcze nie, więc jakby też musisz, bo zapewniam, że przyniesie to skutek odwrotny, nikt nie lubi być porównywany, ale chociażby po to, żeby otworzyły Wam się oczy, że pewne rzeczy na przykład są możliwe, a my może na to nie wpadłyście. Ja tak miałam, słuchajcie, z mm, Praniem, zrobieniem prania, gdyż przeczytałam w książce Oli Budzyńskiej, znowu do tej książki wracam, dlatego że ta książka to jest po prostu encyklopedia, jeśli chodzi o takie podejście do obowiązków domowych, między innymi dzieci też. I przeczytałam w tej książce, jak Ola opisuje, że jej chłopcy, sami, jej synowie sami robią pranie, że każdy z nich ma swój kosz na brudne pranie i sobie to pranie potem wstawia, oczywiście pod okiem rodziców, jest rozpiska, jak to wygląda. I ja, słuchajcie, dostałam wtedy takiego buu! Serio? Moje dzieci mają siedem i dziewięć lat i ja na to nie wpadłam, że one mają już taką kompetencję do tego, żeby mogły wstawiać pranie. No bo u nas do niedawna, słuchajcie, było tak, że dziewczynki generalnie rzeczy przekładały wyprane z pralki do suszarki, bądź rzeczy, które one wyjęły z suszarki albo my wyjęliśmy z suszarki, to dziewczynki sobie segregowały, czyli zabierały swoją bieliznę, swoje skarpetki, rzeczy, które należy dać do prasowania, dawały na kupkę rzeczy do prasowania. No i mnie tak olśniło, że przecież one też mogą wstawiać pranie. E, bardzo często też jest tak, że w domach na przykład mężczyźni nie wstawiają prania, ale ja tak sobie myślę, dziewczyny, że skoro mężczyźni potrafią obsługiwać kokpit w samolocie, to powinni dać radę uruchomić pralkę, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej. W każdym razie to mnie strasznie olśniło w książce Oli i od razu do niej napisałam wiadomość, że w ogóle eureka, dzięki Ola, i od tej pory u nas też dziewczynki same wstawiają pranie. Co prawda my nie segregujemy prania na takiej zasadzie, że każdy ma swój kosz i wstawia swoje pranie, tylko jedna osoba wstawia pranie całej rodziny. Tak nam się to na razie sprawdza i tak to u nas wygląda i później po prostu to pranie się segreguje. Tak naprawdę jak ja i Kamil segregujemy pranie wyciągnięte z suszarki, no to um, segregujemy też pranie no jakby wszystkich osób, a dziewczynki jak na przykład wyciągają, to zabierają z tego prania swoje pranie, a potem my zabieramy z Kamilem swoje. Trochę to zamotałam chyba, ale <laughs> mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Jest jeszcze taka rzecz, którą mogę Wam podpowiedzieć, bo u nas się to też na przykład sprawdziło, że kiedyś było na takiej zasadzie, że rozmawialiśmy z dziewczynkami, że ty zrobisz to, ty zrobisz to, ty zrobisz tamto. Teraz to się u nas trochę zmieniło, dlatego że to zaczęło dziewczynki nudzić i pojawiały się pierwsze bunty. W związku z tym, żeby dziewczynki brały większą odpowiedzialność za to, że wybrały jakieś zadanie, to właśnie je sobie wybierają, czyli na tych naszych rodzinnych naradach jest tak, że każda z nich losuje sobie obowiązki i tym sposobem jedna na przykład właśnie wylosowuje wstawienie prania, inna rozpakowanie zmywarki, inna zapakowanie zmywarki, bo do niedawna jeszcze robiły tak, że robiły to razem, czyli na przykład razem rozpakowywały, razem pakowały. No i wiecie, wtedy się pojawia taki zgrzyt, bo ja więcej wyjęłam, a ty więcej włożyłaś i tak dalej. I o dziwo, odkąd mają to rozpisane, że jedna bierze jeden obowiązek, druga bierze drugi obowiązek na siebie, to wiecie co? Też robią to razem.
<laughs> Bo tak mają jakoś, że zróbmy to razem, będzie szybciej i będziemy miały więcej czasu na przykład, nie wiem, na obejrzenie bajki czy na zabawę. Ja się w ogóle w to nie wtrącam, aczkolwiek też im się zdarza powiedzieć wtedy ty mniej, ty więcej, ale kończą wtedy na tym, a czyje to było zadanie. No i wtedy jakby nawet jeśli dziecko nie zrobi jakiegoś zadania, to jest super pomysł na to i super jakby przestrzeń na to, żeby porozmawiać o konsekwencjach i o odpowiedzialności. Zobaczcie, jak wygląda nowy system planowania u nas w domu. Do tego celu dziewczynki wykorzystują kalendarze pełne czasu i na przykład w zeszłym miesiącu te kalendarze wykorzystywały zupełnie inaczej, a w tym miesiącu, ponieważ uczą się w domu i jakby te lekcje dostajemy codziennie na Librusa informacje o tym, ja, o jakiej godzinie następnego dnia są lekcje i ciężko im to jest jakby tak sobie rozegrać jako jedną rzecz do wpisania do kalendarza, bo nie, nie jest stała, to w tym miesiącu swoje kalendarze pełne czasu dzieci wykorzystują do tego, słuchajcie, <laughs> żeby planować swoje obowiązki. Zobaczcie, jak to sobie wymyśliły. Na ostatnim takim naszym rodzinnym spotkaniu, na takiej ostatniej rodzinnej naradzie, która odbyła się w sypialni na łóżku, siedzieliśmy z tymi kalendarzami i dziewczynki się zastanawiały, jak rozpisać sobie swoje obowiązki, żeby o nich pamiętać, żeby ich nie zapominać, żeby było fajnie, wesoło i kolorowo, i wymyśliły sobie sposób, który zobaczycie w dzisiejszym filmie. Oczywiście zdamy Wam później relację, jak im się to sprawdza, także zobaczcie, jak się bawiły.
To jest taki kalendarz y, dla dzieci pełen czasu. To jest dwanaście kreatywnych kart do planowania. Każda jakby karta ma y, swoją, ja już tu przykleiłam, można przyklejać styczeń, sobie przykleiłam. I każda y, ma takie jakby y, zabawy na górze. O, na przykład jest niewykorzystana o tu. Można sobie kolorować i właśnie przyklejać miesiące i lata. I są różne naklejki.
Co tu mamy?
Tu w tym kalendarzu pani swojego czasu y, nad, nad y, tymi częściami kalendarzowymi y, są takie obrazki.
Wielkie, co?
No, takie wielkie, które można wyciąć i można je pokolorować, a na drugim są takie jego drugie części yy, i można z tego wszystkiego z, zrobić yy, wielgaśny obrazek.
Tak, bo zobaczcie, to jest pierwsza część tej kolorowanki. Tu jest dach domku, to jest reszta domku i te kolorowanki składają się z kilku części, więc potem sobie to wycinacie.
Las.
I robicie sobie na przykład obrazek na ścianę do dziecięcego pokoju, więc taki w ogóle kalendarz z zestawem naklejek i do tego właśnie wszelkiego rodzaju artykuły piśmiennicze. To jest super prezent dla dzieciaka. <laughs> No więc pokażemy Wam teraz, jak dziewczynki mm, opracowały swój plan podzielenia się obowiązkami domowymi, ale jak to zwykle bywa, najpierw się <laughs> trochę pobawią kreatywnie. I co teraz robisz, myszko?
Wycinam
Z czego?
z karteczek elektrostatycznych takich.
I co będziesz z tego robić?
Takich. Będę yy, naklejać. Oj, <laughs> przyklejają się do wszystkiego. I yy, będę przesuwać ze zrobionego na niezrobione, ze zrobionego. No.
A, to zaraz nam pokażesz. A ja Wam w międzyczasie w takim razie pokażę właśnie te karteczki. To są takie karteczki elektrostatyczne i zobaczcie, że one przyczepiają się praktycznie do każdej e, powierzchni, więc świetnie służą też do tego, żeby oznaczać sobie w domu kilka rzeczy albo na przykład, nie wiem, napisać coś <laughs> do kogoś.
Ojej, będą
O, proszę uprzejmie. Proszę pani. <laughs> Chodź tu, karteczko. I co zakłada ten system? Że jak to ma działać?
Przyklejam karteczki. To jest zrobić i zrobione. I to jest, są na przykład takie poranne obowiązki. I jak je wykonam, to muszę tu przesunąć.
Mm.
I ta kartka to może być przywieszona na ścianie, bo ta kartka jest ładna. Tutaj mam, tak jak mówiłam, na przykład poranne obowiązki. Tu mam, kiedy się kończą lekcje, to sobie przesuwam. Tu jest odrabianie lekcji domowych, wynoszenie śmieci, yy, no, rozpakowywanie zmywarki, yy, pranie. To yy, nie była chomiczka, więc nakleiłyśmy rybkę. To jest wymienianie chomiczkowi jedzenia i picia na przykład. Tu mamy czas na różne przyjemności, nagranie, oglądanie. Tu mam y, swój lunch. Tu mam takie mm, rzeczy, gdzie się sprząta.
Tu mam czas na zabawę i na jakieś spacery, a tu już są obowiązki takie wieczorne.
Mhm. A pokaż, jak przesuwasz te karteczki elektrostatyczne, czy nic nie spada faktycznie, żeby wszyscy mogli zobaczyć. O, gdzie? Zobaczcie. Nic nie spada i dziewczynki sobie tak po prostu przesuwają ze zrobionych, z, z takich do zrobienia na zrobione. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek podobał, że znaleźliście tutaj dużo cennych informacji. To, czego nie powiedziałam w tym filmie, z całą pewnością jest zapisane na blogu we wpisie, więc tam Was też odsyłam. I link znajdziecie klikalny w opisie pod filmem. Tam również znajdziecie linki do wszystkich produktów, które zobaczyliście w dzisiejszym filmie, czyli do kalendarzy dla dzieci, naklejek z obowiązkami małymi, dużymi, planery, książka dzieci i czas, kursoksiążka Cele i Planowanie. No i niezmiennie polecam Wam planowanie rzeczy, które da się zaplanować i które da się ogarnąć, takie, które choćby w niewielkim stopniu pozwalają zdjąć z siebie ten ciężar codziennego podejmowania decyzji. I jedną z takich rzeczy jest między innymi planowanie posiłków, gotowanie obiadów. I pamiętajcie, że wciąż możecie dostać moje dwa e-booki, Prosta Kuchnia i Wakacyjna Kuchnia, które Wam to planowanie mogą też po prostu pomóc usprawnić. Także w dzisiejszym odcinku dostaniecie ode mnie zniżkę na hasło YouTube. Otrzymujecie dziesięć złotych zniżki na zakup każdego takiego e-booka. Także link do sklepu do e-booków również znajdziecie w opisie pod filmem. A ja teraz żegnam się już z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I oczywiście na koniec bardzo czekam na Wasze komentarze. Zostawiajcie swoje wiadomości, bo tak jak już powiedziałam, nie tylko ja to czytam. Jest mi zawsze bardzo miło, kiedy mogę to poczytać, ale Wy również, zauważyłam, czytacie, komentujecie. Możecie utworzyć sobie tam taką grupę wsparcia, powymieniać się doświadczeniami. Dajcie koniecznie znać, jak w Waszym domu wygląda planowanie obowiązków rodzinnych, egzekwowanie tych obowiązków, ich wykonywanie, czy w ogóle coś takiego robicie, jeśli chodzi o obowiązki w ogóle rodzinne, ale też dzieci. Czekam na Wasze komentarze, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał. No i teraz już chyba naprawdę do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! <laughs>